Witam serdecznie. Mam, mam na imię Konrad. Jestem tutaj ze swoim kolegą Piotrkiem z kanału Wstaje. I, i który mnie na, na, <clears throat> namówił,
Znaczy ja cię namówiłem, tak znów będzie, że ja namawiam ludzi. To był twój pomysł.
ale twoja realizacja bardzo, bardzo ważnego społecznie tematu, który, który zrealizowaliśmy w formie wywiadu dwuczęściowego. Pierwsza część będzie na, na moim kanale, a druga y, część będzie na kanale Piotra. Ostatnio spotkała mnie dosyć ciekawa historia, a która może być pouczająca dla wielu osób. Ponieważ od lat, nie ukrywam, szukam drugiej połówki, zdecydowałem się po głębokich przemyśleniach powierzyć jak gdyby tą sprawę profesjonalistom. Dostałem od znajomego namiary na pewne biuro, yy, które yy, <clears throat> oczywiście wcześniej sprawdziłem w internecie. Ono ma, ma długoletnie doświadczenie w znajdywaniu pary i sobie tak pomyślałem, po, do, do, po dość dokładnym sprawdzeniu wykręciłem sobie numer infolinii. Niestety nie połączyłem się z żywym człowiekiem, tylko połączyłem się z sekretarką.
Wykonałeś telefon i połączyłeś się z sekretarką.
Tak jest.
Świetnie.
Zostawiłem zgodnie z instrukcjami swoje dane. Stosunkowo szybko, bo dzwonił do mnie właściciel owego biura, był dość stosunkowo uprzejmy. Właściwie do momentu, kiedy nie powiedziałem, że jestem osobą na wózku, nie, nie miał, nie miał z tym żadnego problemu. Przy czym, przy czym powiedział mi, że, że centrala tego biura mieści się w Poznaniu, a że ja mam, że ja wchodzę tutaj z rejonu Śląska, to mają biuro regionalne w Katowicach. Więc, więc poprosił mnie, żebym poczekał i tu się zaczyna właśnie pierwsza, pierwsza ciekawa rzecz w tej historii, żebym poczekał z jakieś do dwóch godzin, mówił, yy, mówił na, nawet mówi półtorej godziny, godziny max.
Musimy coś ważnego powiedzieć.
Tak.
Bo tutaj ja cię tak nakręcam z tej, z tej pozycji, dlatego że tutaj tak lepiej cię widać i jest y, po prostu zbliżenie jeszcze kamerą, ale jesteś osobą na wózku, tak?
Tak. Tak.
Bo to, to jakby trzeba...
Tak. Tak, tak, tak.
To chodzi o oczywiście o wózek inwalidzki, tak? Bo tutaj...
O, o, oczywiście, oczywiście je, jeszcze przepraszam, że to tak może chaotycznie mówię, ale przypomniał mi się jeden ważny szczegół, ponieważ na, jak gdyby na koniec tej rozmowy ja się spytałem wyraźnie tego Pana, czy oni mają, że tak powiem, jakiś problem z tym, że poruszam się na wózku, że jestem osobą tego. I dostałem odpowiedź od niego osobiście, że nie, żadnego problemu, tylko jest kwestia tego, żeby, żeby mnie skontaktowali z oddziałem regionalnym. Więc ja mówię, no w porządku. Było gdzieś godzina, może południe. I tak mówię, no to poczekam. Czekam godzinę, nikt nie odzwania z tego biura. Czekam drugą godzinę, dalej nikt nie odzwania. Kończy się dzień, dalej nie mam telefonu. No to ja mówię, jak, ko- jak kończy się dzień, to ja mówię, napiszę do nich es em es a, że ja czekam na, na jakąś reakcję z państwa strony, ale niestety <clears throat> niestety nie ma z państwem kontaktu. Minął, minął następny dzień, nie było żadnej reakcji. Mi, minął jeszcze jeden dzień, też nie było żadnej reakcji. A tu nagle na trzeci dzień od, od tego całego zdarzenia, gdzie właściwie już yy, prawie że zapomniałem, że w ogóle dzwoniłem, bo sobie pomyślałem, że no myślę, myślę, myślałem pewno, że olali zupełnie sprawę, że, że no bo, bo, ponieważ poczu, yy, ponieważ tak po tonie głosu, w momencie jak ja powiedziałem, że jestem osobą na wózku, tak wyczułem zakłopotanie u tego, u tego faceta, no ale powiedział, że w porządku. No to w porządku, mówię. Yy, nie ma sprawy. Odebrałem telefon na jakiś trzeci, trzeci dzień po tym pier- po pierwszym kontakcie. Dzw- zadzwoniła pani z biura w Katowicach. I, i właściwie ja powtórzyłem te same, te same informacje, czyli,
Znaczy, zacz, możemy, czy możemy powiedzieć to, co tutaj, czy możesz powiedzieć, co powtórzyłeś, bo to też...
czyli wiek, wykształcenie yy, i to, że jestem, że jestem osobą na wózku. I po tym, jak, jak powiedziałem te informacje, to mm, usłyszałem coś takiego, że o, owszem, oni, oni się tym zajmują, ale, ale ta pani powie, powiedziała mi szczerze, że ona ze, ze swojego ze swojego wieloletniego doświadczenia i biorąc pod uwagę bazę i klientów, nie, nie, nie wie, przypuszcza, że są bardzo małe szanse, żeby kto, ktoś się zainteresował tego rodzaju osobą jak ja.
Ja jeszcze oprócz, oprócz tego byłem też ciekaw, jak to, jak to wygląda i się spytałem właściwie, co oni oferują. I dostałem odpowiedź, że oni właściwie pośredniczą tylko w zdobyciu właściwie numeru, a, a spotkania już należą do, do, są w gestii jak gdyby osób zainteresowanych. Więc ja się, ja się spytałem, jaki mniej więcej to jest koszt. I nie, nie, nie będę tutaj zdradzał dokładnej kwoty, natomiast, natomiast to jest, to jest kwota taka jak przy najniższym wynagrodzeniu miesięcznym do, na rękę się dostaje, więc nie mała.
Znaczy, no to może, może powiedzmy tą kwotę tak w przybliżeniu, tylko żeby wiesz, że to nie, nie jest powiedzmy, nie wiem, dwieście trzysta złotych, tylko to już jest dobrze ponad tysiąc złotych i, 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 i to właściwie tyle kosztuje pośredniczenie numeru, czyli jakbyś sobie sam zrobił profil na, na
Tak, tak, dobrze, dobrze ponad tysiąc, dobrze powiedziane.